Mówią o tym, żeby nie wydawać pochopnych opinii, a że dostałem dużo komentarzy i wiadomości, że wasze zabawkowe myjki nie przeciekają, to zamówiłem drugą. Sprawdźmy efekt. No nie powiem, na początku pozytywnie się zaskoczyłem, bo myjka działała. Na szczęście straciłem całe nagranie z pierwszego testu i musiałem zacząć wszystko od początku. A dlaczego na szczęście? No to zobaczcie drugi już test mojego małego pomocnika.
No. Dawaj, podłącz. Pyk.
Masz. Przecieka ten? Pokaż go bliżej.
Przecieka.
Pokaż go tu bliżej. Zobaczcie, jak przecieka. Widzicie? Dobra, a teraz przypnij ten drugi, testerze. No chodź, dawaj. Ekstra.
No to przecieka.
Pokaż. Czekaj, czekaj. Bo ja już się teraz pogubiłem, o co chodzi. No pogubiłem się, bo myjka działała dosłownie jeden dzień i znowu zaczęła przeciekać. Dlatego mimo szczerych chęci nie polecam tego sprzętu. Nie wiem, może akurat w mojej okolicy jest wadliwa partia, ale nawet za dwie dyszki, gdyby miała działać nawet pół roku, to szkoda zachodu. Ja swoje reklamuję i liczę na zwrot kasy, a wam dzięki za oglądanie, do następnego, pozdro.